Sorry, że dzisiejszy odcinek jest trochę później, ale ostatnio te daily streamy i daily odcinki wykańczają mnie trochę i musiałem odespać. A jeżeli chcecie więcej daily streamów, to wbijcie ze 3000 łapek w górę. Zobaczymy, czy dacie radę, czy te streamki wam się podobają. A przy okazji subujcie kanał, bo wbijamy te 70 tysięcy. Dziękuję wam za aktywność, bo jest naprawdę super, coraz bliżej naszego celu, a później walka może o 100 tysięcy, zobaczymy. Dodatkowo piszcie w komentarzach właśnie pytania na kolejne odcinki serii Prawda czy Fałsz, a ja już nie przedłużając, zapraszam was na dzisiejszy odcinek. A dzisiejszy odcinek jak zawsze zaczniemy od bardzo ciekawego pytania, a mianowicie czy to prawda, że w srebrnej paczce można trafić brązową kartę? I słuchajcie, jest to rzeczywiście prawda i to trochę mnie zaskoczyło, ponieważ ostatnio, gdy nagrywałem materiał z serii, nie właściwie z serii, ale po prostu przenoszenie się do przeszłości i zrobienie retro drafta z FIFA 18, otwierałem sobie dużą srebrną paczkę premium i trafiłem w niej brązową kartę, więc to pytanie jest autorskie i postanowiłem, że musi być na odcinku. Co prawda FIFA 18 już była trochę lat temu, ale nadal nie pamiętam, żeby to było codziennością trafianie tam brązowych kart, a może tak, no nie wiem. W każdym bądź razie pytanie i tak jest bardzo ciekawe, bo obecnie w FIFA 21 w srebrnej paczce nie ma absolutnie żadnych szans, aby brązową kartę trafić i teraz moim zdaniem nie jest to już absolutnie możliwe, żeby kiedykolwiek będzie to możliwe, ale kiedyś się dało, jak zresztą widzicie teraz, w srebrnej paczce można było trafić brązową kartę i to nawet dwie, bo patrzcie, i zarówno zwykłą brązową, jak i rzadką, także hit. Nie pamiętam już, jak to wtedy wyglądało, więc sorki, jeżeli coś tutaj zwaliłem, ale moim zdaniem nie, bo tu też nie była codzienność tam trafiać brązowe karty w srebrnych paczkach, aczkolwiek no jest to prawda, kiedyś się dało, obecnie już nie. Czy to prawda, że Manuel Neuer to jedyny bramkarz, który posiada swoją specjalną animację bronienia? I słuchajcie, pewnie większość z Was sobie zdaje sprawę, że Neuer jest praktycznie jednym z jedynych bramkarzy, który ma tą animację właśnie swoją bronienia i to jest hit, bo Neuer jest kompletnie fatalnym bramkarzem, jeżeli chodzi o FIFA. Ja nim kilka razy grałem w życiu, bo trafiłem jego wersję, nie akurat Toty, ale wersję Tots i tyle razy, co on mi tam szmaty nawpuszczał. Nie no, tragedia. Neuer naprawdę jeden z gorszych bramkarzy, ale nie on jedyny ma animację bronienia swoją, bo jeszcze chociażby Peter Schmeichel w ikonie Optimus, ale nie tylko, bo na każdej z tych kart ma swoją właśnie animację bronienia i nie jest to zły bramkarz mimo wszystko, aż tak jak Neuer w mojej opinii, ale jednak te animacje bronienia poszczególne nie są takie dobre. Ja na przykład ich za dobrze nie wspominam, a mało kto wie, że jeszcze chociażby Jaszyn ma swoje animacje bronienia. Zresztą zobaczcie sami, post na Reddicie, kto jeszcze nie widział. Cyk. Patrzcie na to, Jaszyn ma takie specyficzne odsuwanie się <laughs> od piłki, kiedy ta leci do bramki. Ej, ale to jest hit, bo to jest wersja Optimus Jaszyna 9.5 i patrzcie to, jak to może nie być obronione. A tutaj druga połowa i patrzcie to, jeszcze większy hit.
Jeżeli chodzi. Felix podaje właściwie piłkę do bramkarza i zobaczcie, jeszcze Jaszyn leci opierdzielić swoich obrońców. To jest w ogóle rekord świata. Patrzcie to, jak to, o Jezus Maria, współczuję. Ale zobaczcie jeszcze na ten hit. Czekajcie. O, patrzcie na Jaszyna. Leci ochrzanić swoich kolegów. <laughs> Nie no, oczywiście żarty żartami. Jakoby Jaszyn nie posiada swojej takiej prawdziwej animacji, ale to aż chciałem wam pokazać, bo myślę, że jest niezłym hitem. Ale Neuer i Schmeichel posiadają taką już zrobioną przez EA, a nie przez Bóg gry. Nie wiem, czy ktoś jeszcze oprócz nich, no ale oni na pewno, także jest to prawda. Czy to prawda, że istnieją ikony Optimus, które są tańsze do kupienia niż jeden skład do zrobienia z SBC o ikonę? Jeżeli sobie nie zdajecie sprawy, to niedawno wyszło SBC o gwarantowaną ikonę Moments, na którą trzeba wymienić 4 składy i koszt zrobienia tego to 1 000 000 coinsów na Xboxie. I zobaczcie, to 88 skład kosztuje obecnie według ceny Xboxowej 300 tysięcy coinsów. I patrzcie to, bo to jest prawdziwy hit. Obecnie można z niej trafić ileś tam ikon, już dokładnie nie wiem, ale patrzcie to, 4 strony ikon, a dwie z nich nawet nie przekraczają ceny, jak możecie, 320 tysięcy. Nie no, masakra, przecież jest tutaj kilkadziesiąt ikon, które są tańsze do kupienia na rynku transferowym niż do zrobienia jeden segment SBC o ikonę Optimus Prime. Tutaj 88, a zrobienie całego SBC to jest milion coinsów, moi drodzy. Milion coinsów. Tutaj jeszcze możemy sobie zobaczyć, że nie wiem, dosłownie jest garstka ikon, która jest droższa niż zrobienie tego SBC. Masakra. Zobaczcie, tutaj Thierry Henry i dopiero czwarta strona i już te ikony najlepsze. Matko Boska, powiem wam, że to SBC o ikonę jest totalnie nietrafione. Jego cena jest za droga już na ten etap gry. Gdyby to był jeszcze pik z ikoną Prime Moments, ok, ale sama paczka z ikoną Moment za milion coinsów. O, tutaj żart w czerwcu, L, to prawda. Zresztą zobaczcie sami. To SBC 6% ludzi zagłosowało za opcją, że jest to fajne SBC, a 94%, że nie. No ale to jest abstrakcja, naprawdę. To, co można z tej paczki trafić, jest żartem. Tutaj nie ma tak naprawdę żadnych ikon, które warto trafić, bo jak mówię, jeden segment zrobienia tego jest droższy niż całe SBC, niż kupienie kilkudziesięciu kart na rynku transferowym. Masakra. Tak naprawdę jest garstka piłkarzy, które warto trafić i cena nam się zwróci. Strasznie nietrafione SBC ze strony EA.
Czy to prawda, że w FIFA 21 istnieje glitch umożliwiający strzelenie rzutu wolnego za każdym razem? I nie wiem, czy pamiętacie ten czas, gdy w FIFA 20 był glitch umożliwiający to, że strzelaliście w środek na czerwonej kresce i piłka za każdym razem praktycznie wpadała do bramki. No tutaj akurat nie, ale te strzały były perfekcyjne, co zresztą zaraz będziecie mogli zobaczyć. Tutaj akurat pewien youtuber właśnie wrzuciłem jego odcinek z tego, bo już samemu tego nie mógłbym zrobić, bo w FIFA 20 chociażby już tego nie ma, usunęli to wtedy. Aczkolwiek rzeczywiście było to jak najbardziej możliwe, co zresztą możecie zobaczyć teraz. Patrzcie to, David De Gea, nawet sam bramkarz mógł to zrobić. To był hit. Myślę, że większość z Was pamięta, bo to było ledwie rok temu. Trzeba było wycelować idealnie w środek bramki. I cyk, brameczka musi być, musi być, bo to FIFA 20 i jej słynny glitch. Ale czy to jest możliwe wciąż do zrobienia w FIFA 21? I o dziwo tak, zresztą zobaczcie sami, bo to jest również post z Reddita. Patrzcie to, Mateo strzela na maksa, ktoś glitchuje, czerwona strzałka i pada bramka, moi drodzy. Oczywiście jest to w 90 minucie bardzo prawdopodobne, że to nie jest żaden glitch, a po prostu czysty fart, ale rzeczywiście taka sytuacja miała miejsce, że znowu na czerwonej kresce z dalekiego dystansu dało radę strzelić bramkę. Oczywiście już nie tak jak kiedyś, że w środek bramki, więc nie jest to glitch, a po prostu czysty fart, ale również w FIFA 21 na czerwonym można bramkę z rzutu wolnego strzelić. Czy to prawda, że w historii FIFA był jakiś zawodnik z Bayernu Monachium, który na swojej złotej karcie miał 5 na 5 gwiazdek? Co prawda w Bayernie Monachium byli piłkarze pokroju Thiago czy Douglasa Costy, którzy mieli 5 gwiazdek sztuczek, natomiast na swojej zwykłej, złotej, rzadkiej karcie tylko jeden piłkarz miał 5 na 5 gwiazdek w historii Bayernu Monachium. I teraz z ciekawości pytanie do Was, czy wiecie, o jakiego piłkarza chodzi? Podpowiem, że miało to miejsce w FIFA 11, czyli szmat czasu temu, bo prawie 10 lat temu, a właściwie nie prawie, bo już 10 FIFA minęło od tamtego czasu. W FIFA 11 tym piłkarzem był? Czy ktokolwiek z Was wie? Oczywiście jest to Franck Ribéry, moi drodzy. W FIFA 11 miał właśnie 5 na 5 gwiazdek sztuczek na swojej karcie złotej, rzadkiej. Jak zresztą widzicie, ta karta była fenomenalna jak na tamte czasy. Ja już szczerze tamtych czasów nie pamiętam, nie grałem jeszcze wtedy FIFA Ultimate Team, także musiałem się tutaj wspomóc Futbinem, ale rzeczywiście taka karta istnieje, jest nią Franck Ribéry. Jest to jedyny piłkarz w historii Bayernu Monachium, jedyny, który miał 5 na 5 gwiazdek sztuczek. Oczywiście nie mówimy tu o żadnych specjalnych kartach, chodzi tutaj tylko i wyłącznie o zwykłą wersję właśnie karty.
No i moi drodzy widzowie, przyszedł czas na pytanie odcinka, a mianowicie czy to prawda, że w paczce za 5000 można trafić kartę Optimus Prime Pelego? Słuchajcie, i ten screen został wczoraj wrzucony na moją grupę Drafciarze Mexa. Prawdopodobnie pochodzi on z grupy Junajteda, także pozdrawiam serdecznie. I zobaczcie to, Pele Optimus Prime 99 trafiony w paczce za 5000 coinsów, ale tutaj pojawiają się, że tak powiem, pewne podejrzenia, aczkolwiek ja chciałbym je trochę rozwiać. Zobaczcie, bo tutaj, jak wiadomo, jest jeden rzadki piłkarz, znaczy nie jeden rzadki piłkarz, po prostu jedna rzadka karta jest dostępna w tej paczce. Natomiast jest tutaj już rzadki kontrakt, no ale jest też Pele. Aczkolwiek chciałbym zauważyć, że ikony w tym roku, szczególnie te Optimus, naprawdę mega różnią się od tego, co było wcześniej. I ikony Optimus nie są liczone jako złote rzadkie karty. Naprawdę brzmi to absurdalnie, ale tak jest, bo widziałem przykłady, gdzie ludzie naprawdę trafiali te Optimusy i mimo tego był jeden dodatkowy była jedna po prostu dodatkowa rzadka karta, więc ikony Optimus nie są liczone jako rzadkie karty, natomiast wychodzi na to, że na przykład zwykłe ikony są liczone jako rzadkie karty. To jest w ogóle jakaś abstrakcja, ale prawdopodobnie tak jest. Natomiast nawet jeżeli byłby to fake, to byłoby to naprawdę ciężkie do przerobienia, bo widać, że to jest zdjęcie robione jakimś telefonem w Fifie, więc wydaje mi się, że to naprawdę nie jest fejkiem i Pele Optimus Prime został trafiony w paczce za 5000 i chyba możemy tu mówić o jednym z największych szczęśliwców, jacy są, no bo jednak trafić Pelego w paczce za 5000 to nie lada wyczyn.